Paweł, co ty robisz?
Jak możesz to jeść? To jest śmieciowe jedzenie. Marnujesz swój czas i pieniądze.
Same fast foody. Zabieramy cię na wycieczkę. My pokażemy ci, gdzie można kupić ekologiczną żywność.
A my gdzie można się zjeść?
Chodź, chodź! Paweł, żywność ekologiczną nie tylko możesz znaleźć w dużych halach w centrach handlowych. Możesz ją znaleźć także w takich oto punktach. Znajdziesz tutaj różnego typu herbaty, pierogi, nabiał oraz soki. Paweł, jesteśmy przy kolejnym punkcie, gdzie można kupić ekologiczną żywność. Chodźmy i zadajmy pytanie pani, która tutaj pracuje. Dzień dobry. Od kiedy ten sklep istnieje?
Gdzieś chyba od, od siedem osiem lat.
Mhm. A czy klienci często sięgają po produkty ekologiczne?
Bardzo często.
Dziękujemy za udzieloną odpowiedź.
Dziękujemy. Proszę bardzo.
Od kilku lat w Lublinie możesz znaleźć dziwne, drewniane, tajemnicze budki. Teraz już wiemy, że w tych budkach możesz kupić mleko. Więc jeśli chcesz napić się ekologicznego mleka, koniecznie musisz tutaj zajrzeć. Paweł, znajdujemy się na jednym z lubelskich targów. Możesz tutaj kupić ekologiczne warzywa oraz owoce. A teraz zadamy pani sprzedawczyni kilka pytań. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd pochodzą te warzywa?
Z Jastkowa.
A od ile lat pani tutaj e, sprzedaje?
piętnaście.
Mogłaby pani nam coś powiedzieć o uprawie tych warzyw?
Przede wszystkim się ręcznie uprawia. Pod tym względem, że jest e, obróbka niepryskane, pod tym względem, że od badyla to tylko opracujemy weckami.
A staramy się praktycznie, tak jak pomidor, bo nie oszukujmy się, w dzisiejszych czasach pomidor bez pryskania nie wyjdzie, ograniczać do minimum.
Dziękujemy bardzo za udzielenie nam odpowiedzi.
Paweł, znajdujemy się na miasteczku akademickim przed restauracją Zielony Talerzyk. Jest to miejsce, w którym można zjeść ekologiczną żywność. Chodźmy teraz do środka porozmawiać z panią, która prowadzi. Od kiedy istnieje ta restauracja?
Restauracja istnieje od września ubiegłego roku. Jesteśmy restauracją młodą.
A jakie dania można tutaj zjeść?
Karta menu się codziennie zmienia. Mamy jedzenie gotowane z świeżych warzyw i kasz przede wszystkim. Czasami są też słodkości, ale są to dania sezonowe, czyli te, które w danym okresie są na rynku, które dostaniemy od producentów czy rolników.
Jacy goście najchętniej odwiedzają tę restaurację?
Nasi goście to goście w, w każdym wieku. Są rodziny z dziećmi, są osoby starsze, są też pracownicy uczelni, zdarzają się studenci albo wy.
Tam na stoliku zauważyliśmy pewne ciastka. Mogłaby nam Pani coś o nich opowiedzieć?
E, ciasteczka są z naturalnych produktów, z ziaren, pełnych ziaren, e, z dodatkiem miodu, nie cukru. Jest to alternatywa, zdrowsza alternatywa słodyczy, które można kupić zwykle w sklepie. Bardzo chętnie Was poczęstuję.
Dziękujemy.
Aha. Bardzo proszę, spróbujcie sami.
Dziękujemy za wywiad.
Bardzo proszę.
Paweł, pamiętaj, że gdy będziesz w plazie, znajdują się tu dwa miejsca, gdzie można zjeść ekologicznie.
Pierwsze jest to Śląska Anielska. Możesz tutaj zjeść pierogi, mięso, gorące kanapki oraz innego rodzaju dania.
Oraz Salad Story, gdzie można zjeść zdrowe sałatki. Paweł, teraz znajdujemy się na Starym Mieście przed restauracją Puzata Chata.
Można tutaj zjeść y, jedzenie domowe, takie jak pierogi czy naleśniki.
Ale również zestawy ekologiczne, które składają się z produktów ekologicznych. No chodźmy.
Odpocznijmy sobie, bo się najadłem. Smakołyków.
No Paweł, jak Ci się podobało?
Jak wrażenia?
Było smacznie, zdrowo, ekologicznie.
A do jakich wniosków doszedłeś?
No, że dzisiaj, od dzisiaj w ogóle będę jadł zdrowo i ekologicznie.
To super.
Super.
Trzymamy za ciebie kciuki.
Brawo.